Ojcze, któryś jest w niebie, święć się imię Twe. Niech przyjdzie dziś królestwo Twe, niech wola Twoja się spełni. Chleba nam daj, winy nasze zmaż i przebacz też tym, którzy dziś zgrzeszyli wobec nas.
I
Dziękujemy Ci, Panie, za ten dzień.
Za Janosia.
I prosimy Cię o łaskę. Jezus powiedział tak. Zanim to wszystko się stanie, wystąpią przeciwko wam i będą was prześladować, wydając synagogom i wtrącając do więzień. Ze względu na moje imię poprowadzą was przed królów i namiestników. Będzie to dla was okazja do dawania świadectwa. Weźcie to sobie do serca, by nie przygotowywać wcześniej swojej obrony. Ja wam dam wymowę i mądrość, której nie będzie mógł się oprzeć ani przeciwstawić żaden wasz przeciwnik. Będą was wydawać nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, a niektórych z was zabiją. Będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia, ale nie zginie nawet włos z waszej głowy. Dzięki swej wytrwałości zyskacie wasze życie.
Trochę trudna w sensie Ewangelia.
Trudne. To jest Ewangelia, w której Pan Jezus mówi o końcu świata. Pan Jezus mówi o tym, co przyjdzie w przyszłości.
Właśnie tak pomyślałam.
Ale mówił, zanim to wszystko się stanie, no to co jest, zanim się stanie?
Bo tu we wcześniejszym fragmencie jest mowa o tym, że będą fałszywi prorocy, którzy będą przychodzić i mówić coś w imieniu Boga, a tak naprawdę nie.
7 królestw, tak?
A tak naprawdę nie będą mówić w imieniu Boga. Nie, 7 kościołów to jest w Apokalipsie, wiesz?
Apokalipsie.
Która też mówi o końcu świata właśnie. Ale tu Jezus mówi o tym, że przyszłość rysuje się w taki sposób, że będziemy prześladowani. Ale ja chciałbym dzisiaj zwrócić waszą uwagę na jedno zdanie. Dzięki swojej wytrwałości zyskacie wasze życie. Myślę, że to jest zdanie, które można odnieść nie tylko do przyszłości, do czasów ostatecznych, ale również do takiej codzienności.
Ale też do
O co tu chodzić może? Pomyślcie. Dzięki swojej wytrwałości zyskacie wasze życie. Co to znaczy zyskać swoje życie? O jakie życie tu chodzi?
duchowe. O życie wieczne.
Wieczne.
Dobra.
Czyli nie na ziemi. Tak.
To jeśli chodziłoby o życie wieczne, to dzięki swojej wytrwałości zyskacie życie wieczne. To w czym trzeba być wytrwałym, żeby zyskać życie wieczne? Pomyślcie.
Żeby ufać Panu Bogu.
Jeszcze raz?
Ufać Panu Bogu.
Ufać Panu Bogu. Trzeba być wytrwałym w zaufaniu, czyli nie lękać się.
Żeby nie zapominać. Żeby nie zapominać o Bogu ciągle przez całe swoje życie.
Czyli co? To znaczy nie zapominać, czyli pamiętać o Panu Bogu. A w jaki sposób możesz pamiętać o Panu Bogu?
I nie zwracać, czyli załóżmy czytać Słowo Boże, czy modlić się rano.
A czytałeś Słowo Boże dzisiaj?
Jeszcze nie było
<laughs> No właśnie, a jeszcze psalmy sobie czytacie, prawda?
Mhm.
Więc chodzi o to, żeby być wytrwałym.
Ja o naśladowaniu Chrystusa dzisiaj sobie przeczytałam fragment.
No właśnie, chodzi o to, żeby być wytrwałym w naśladowaniu, w czytaniu o naśladowaniu Chrystusa i w naśladowaniu Chrystusa. Prawda, Julciu?
Tak.
I w czytaniu psalmów, czy na przykład modlitwie na różańcu, prawda?
Mhm.
Maleja też prosiła o to, żebyś była wytrwała w tej modlitwie, prawda?
Mhm. I się modlę wieczorem.
No właśnie.
Ja zawsze mam takie modlitwy.
Czyli dzięki wytrwałości zyskamy nasze życie. Chodzi o to, że czasami możemy myśleć w ten sposób. Dzisiaj mam piękny dzień, świeci słońce, dobre samopoczucie, spędzę sobie czas ze Słowem Bożym. A jutro, no, mi się nie chce, nie wyspałem się, jestem zmęczony, tak mi jest ciężko, pada deszcz, tak jest, no właśnie,
Pada deszcz.
Pada, pada, tak.
pada, pada, Janek. No i wtedy, właśnie wtedy się okazuje nasza wytrwałość, czy zrobimy to, do czego się zobowiązaliśmy, do tego, co jest właściwe i słuszne. Więc Jezus dzisiaj mówi o wytrwałości, żeby być wytrwałym, wytrwać w postanowieniach, decyzjach, w tym wszystkim, co zbliża nas do Pana Boga.
I czasem jakby może jakoś się tak stać,
Że?
że mogą przychodzić do nas jacyś inni ludzie, którzy są przeciwni Panu Bogu i wtedy tak się musimy też tak trochę odróżnić.
Buba. Mama.
Nie wiem, jak to powiedzieć.
Kuszą cię tak.
Buba.
Mhm.
Mama.
Że mogą być ludzie, którzy mogą mówić coś, co brzmi dobrze, a tak naprawdę wcale nie prowadzi do dobra.
Mhm.
No jest dużo takich osób dzisiaj, które na przykład w internecie nagrywają swoje filmy różne, mówiąc o czymś, co im się wydaje na temat Pana Boga, a nie mają racji.
Na przykład bardzo dobrze mówią, ale mówią na zły temat.
Albo mówią bardzo interesująco na tematy związane z wiarą i wydawać by się mogło, że mówią rzeczy, które są zgodne z tym, czego nauczał Kościół i Pan Jezus wcześniej, a tak naprawdę wprowadzają takie drobne informacje, które z kolei są tym, co oni myślą na ten temat, a nie co Pan Jezus o tym myślał. Dużo jest takich osób.
I wtedy możemy też...
A ludzie ich chętnie słuchają. Trzeba umieć odróżnić. Mhm. Dobra.